Drogie Panie, ja teraz Was bardzo serdecznie zapraszam przed telewizory. Ze mną specjalista ginekolog, pan Maciej Hassan-Bartz. Witam bardzo serdecznie z neoMedica.
Dzień dobry.
No właśnie, będziemy rozmawiać o profilaktyce ginekologicznej, o antykoncepcji. Moje pierwsze pytanie brzmi, kiedy po raz pierwszy powinnyśmy udać się do lekarza ginekologa?
To jest dosyć trudne pytanie, dlatego że marzylibyśmy o tym, żeby panie do nas przychodziły przed rozpoczęciem współżycia. Niestety najczęściej jest tak, że przychodzicie panie do nas dopiero wtedy, kiedy rozpoczniecie współżycie. Czasami niestety po latach od tego momentu. Najlepiej byłoby to, gdyby to było mniej więcej gdzieś około 18-19 roku życia. A wtedy możemy dokonać pełnego badania ginekologicznego. Oczywiście, jeżeli zdarzają się jakieś problemy, zapraszamy o wiele szybciej. Aczkolwiek problemy wieku dziecięcego rozwiązywane są w poradni wieku dziecięcego właśnie na ulicy Polnej. Natomiast po rozpoczęciu współżycia zapraszamy serdecznie. Wtedy postaramy się dokonać pełnej profilaktyki u pań.
Badanie ginekologiczne, zwłaszcza te pierwsze, zawsze budzi bardzo wiele emocji. Ogromną rolę odgrywa oczywiście podejście lekarza do pacjentki i tutaj też miejsce jest bardzo ważne. Czym charakteryzuje się neoMedica?
Nasze centrum neoMedica charakteryzuje się tym, że istnieje pełna intymność dla pacjentki, która przychodzi. Staramy się stworzyć taką atmosferę, żeby czuła się może nie jak w domu, ale na pewno w przyjaznym miejscu. Musimy pamiętać o tym, że pierwsze badanie, w których panie uczestniczycie, rzutuje na waszą przyszłość. To znaczy, jeżeli sparzycie się na tym pierwszym badaniu, trudno was będzie namówić.
To długo, długo nie pójdziemy potem do ginekologa.
Dokładnie. Dokładnie. A jeżeli to badanie przebiegnie w sposób dla was jak najmniej stresujący, jak najbardziej, nazwijmy to, przyjemny, nie będzie problemu, żebyście wróciły do nas i żebyśmy mogli wami się zaopiekować w dalszym waszym życiu. A jeżeli was zrazimy do siebie, na pewno was nie zaprosi, nie będziecie chciały do nas wrócić przez długi czas.
Jakie badania ginekologiczne i jak często powinny wykonywać kobiety, aby mieć pewność, że są zdrowe w 100%?
Takiej pewności nigdy nie można mieć. Od tego trzeba zacząć. Natomiast, aby mieć duże prawdopodobieństwo tego, że jesteśmy zdrowi, czy panie jesteście zdrowe, powinniście nas odwiedzić przynajmniej raz w roku. Dokonać pełnego badania profilaktycznego, które się składa z badania ginekologicznego, badania cytologicznego i ultrasonografii. Zarówno ultrasonografii narządu rodnego, jak i piersi. Często zapominamy o tym, że my, nie, czy panie, nie przychodzą do nas na badania ultrasonograficzne piersi, myśląc, że jak gdyby to jest zupełnie osobna rzecz. Nie, to też wchodzi w skład badania ginekologicznego.
A jakie nowoczesne metody antykoncepcji poleca Pan swoim pacjentkom?
Jest to uzależnione od tego, co jest tak naprawdę potrzebne. Nie chodzi tu o stricte działania antykoncepcyjne. Leki antykoncepcyjne mogą być traktowane również jako leki, a więc mogą spowodować, że problemy hormonalne, na które panie cierpicie, znajdą swoje rozwiązanie. A więc jeżeli mamy pacjentkę, możemy dobrać do niej odpowiednią formę antykoncepcji. Jeśli chodzi o formy, które są w tej chwili, jest ich dosyć sporo. Są tabletki antykoncepcyjne, są wkładki domaciczne, są krążki dopochwowe, są plastry. A więc możemy dobrać do każdej pacjentki coś, co będzie dla niej najprzyjemniejsze i najwygodniejsze.
My tutaj, moi drodzy, jeszcze na pewno powrócimy do tej rozmowy. Będziemy między innymi rozmawiać o wirusie HPV. Jeśli nie wiecie, co to takiego, to bardzo serdecznie zapraszam już za moment przed telewizory. Do zobaczenia.